Witajcie mordeczki, tutaj Kuba Gamer TV, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Spidermana i mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. I zostawcie pod tym filmikiem 15 łapeczek w górę i subika z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z każdym odcinkiem na moim kanale. No i cóż, bez przedłużenia idźmy po obraz.
Mafia, rodziny przestępcze, symbole minionej epoki. Don Fortunato, Don Cicero, Don Mafii, by wymienić kilka. I oczywiście szaleniec z metalem we łbie Hammerhead. Kryminaliści z kodeksem moralnym. Zawsze coś, prawda? Błąd! Wyrzucają swój kodeks za okno, gdy tylko staje się niewygodny. Bo przestępcy to przestępcy, a oni z definicji są tchórzami, szumowinami, mentami. W latach 80. i 90. obaliłem Madży niemal na własną rękę. I mogę wam od razu powiedzieć, że gotów jestem to powtórzyć. Nie boję się ich ani trochę. Chcecie mnie? Spróbujcie mnie dorwać! Nie mamy więcej czasu. Jared, włącz silnik! Nie, jestem szefem! Masz to zrobić i przestań płakać!
Dobra, skończę tutaj misją gadać, no to...
Więcej sztuki. Gość nie próżnował. Znalazłem kolejny obraz, detektywie. Hardy miał oko do sprytnych kryjówek.
Był naprawdę zdolnym włamywaczem.
Oczywiście. Jak udało wam się go złapać?
Chciałbym powiedzieć, że dzięki solidnej robocie, ale coraz częściej mam wrażenie, że dał się złapać.
Żeby uciec Maggi? Przecież wiedział, że mogą go dorwać w więzieniu.
Owszem, ale tylko w ten sposób mógł chronić córkę.
Tyle, że odsiadka okazała się znacznie dłuższa niż planował.
No, to teraz chodźmy po wyzwanie Screwball.
Do jednostek w rejonie. Mamy napad. Prawdopodobnie Marzia. Pobliscy funkcjonariusze do Bryant.
Albo zajmijmy się też tym przestępstwem. A sprawdźmy gazetki sobie, bo akurat zauważyłem, że tutaj jest. No. A to coś nowego? Hej, jak to nie mogę wziąć? To za blisko przestępstwo jest? Możliwe.
Ale odstawieni!
Nie wiem.
W sam raz na rozprawę!
Bez przerwy skacze!
Mamy ich.
Klepanie mafiozów. Standardowa robota dla bohatera.
Nie, nic nowego.
Do wszystkich. Marzia zaatakowała lokalny sklep.
Dobra, dobra.
Funkcjonariusze z Sutton Place, uwaga!
Albo... Nie zajmijmy się tym, to nudy. Tylko chcę przypomnieć, każdą dzielnicę trzeba mieć na 100%. Dla tych, co chcą wiedzieć, to jeżeli ktoś chce mieć te 100% w grze, to trzeba mieć te dzielnice na 100%. Chociaż to pewnie każdy wie.
O, niezły pomysł, Spidey. Dobra scena walki się przyda. O, ten knockout dał nam 100 udostępnień.
Co?
O, moi fani są tacy uczynni. Zobacz, jak tłumnie przybyli.
I nienormalni, że cię oglądają. Przecież to... A jeżeli to połowa Nowego Jorku, to nie wiem, co to jest.
Nie zapominaj o celach fotobomby!
No co jest, ale żaden jakiś lamus tutaj nie przyjdzie, no. No mój Boże. Się nie da przecież w tym. Przecież...
Lubią nas!
No i co ty, świniu, we mnie walisz, co? Ale to nie ma sensu, ale to bez sensu. Przecież te fotobomby, nie wiem, są 500 kilometrów od tych gnojków. Oni nawet nie pomyślą, żeby do mnie przyjść.
Jeśli myślicie, że pokonacie Spidey'ego, włączcie się do zabawy!
Nigdy nie pokonają. Nigdy.
Nieźle!
Tylko czas marnujecie. Dobra, najwięcej tutaj fotobomb robimy. Szybko, szybko. No co jest? Czemu nie mogłem?
To raczej poczuł!
No teraz to atakuję, no. No dobra, nie dostałem obrażeń.
Ej, nie prosiłam o występy gościnne. Zabierz stąd tych frajerów!
Ludzie Hammerheada byli w pobliżu. Muszę ich zdjąć.
Naprawdę?
Nie potrzebuję ich, żeby cię zdeptać!
Dobra, później zajmiemy się tym grubaskiem z minigunem. Kurde. O! Ci z rakietami są najgorsi po prostu.
Kolejny knockout, kolejne 50 lajków!
Złoto, złoto, złoto.
Haha, tak jest!
Tak, mamy złoto. Dobra. Może weźmy ten jeden jeszcze obraz Hardy'ego i tak to ruszajmy. Albo nie, zostawmy już.
Patrz, ilu ma obserwujących! Dzięki, Spidey!
Dobra, to chodźmy już do tej misji głównej. Sądziłem, że nam się nie uda przez to, bo przy tej jednej fotobombie, wiecie, tych gości nie było. Powiem wam, że jak próbowałem to trochę zrobić, to trochę mnie denerwowało. Jak próbowałem to na 100% zrobić, że na tą złote. Jesteśmy. Ciekawe, co to tak to będziemy musieli zrobić. O, Black Cat.
Felicio, musimy pogadać.
O, tęskniłam za tym. Ale muszę lecieć.
Co jest? O-o.
Unieszkodliwiła mi wyrzutnię sieci. Muszę to zrobić w klasyczny sposób.
Ach. Chyba tak.
Daj spokój, chcę ci pomóc!
To się odczep!
Jeśli Hammerhead ma twojego syna, nie dasz rady sama.
Dlaczego nie? Dotąd radziłam sobie sama.
Ale wcale nie musisz!
Właśnie. Uuu, fajnie.
Dlaczego mi nie ufasz? Pracowaliśmy już razem.
Sam sobie odpowiedziałeś, nie sądzisz?
Felicio, dlaczego nie poprosiłaś o pomoc?
Bo to nie twój problem, tylko mój i dam sobie radę.
Może dla mnie to żaden problem. Chyba że mówisz o wojnie gangów. To akurat duży problem.
Odpuść, pająku. Umiem.
O-o. Myślę, no kurde.
Miałem na myśli rzuć? W inną, to miałem na myśli w inną stronę.
Wyrzutnie w końcu załapały. Czas się pobujać! Pomogę ci powstrzymać Hammerheada!
Jak? Bez zabijania i łamania prawa? Po twojemu się nie da.
Właśnie, że się da.
Felicio, twój syn, muszę wiedzieć, czy jest...
To mój syn. Uratuję go. Uparty pajączek.
Chcę tylko pogadać!
Wciąż tu jesteś?
Mogę tak całą noc, jeśli będzie trzeba.
Tak.
Zaczynasz gadać do rzeczy.
Au.
Chyba muszę się bardziej postarać.
Muszę się zbliżyć.
Mówię ostatni raz, nie szukaj mnie. Hej!
Przestań uciekać!
Przestań mnie gonić!
Nigdy. O kurde, ty tam poszłaś. Już poszedłaś, znaczy się.
Dlaczego we mnie strzelasz?
Bo próbuję cię spowolnić!
No właśnie. Tak jak ty strzelasz we mnie jakimiś bombami.
Mam ją.
Chyba nie za bardzo, Spidey, wiesz?
Nie mogę pozwolić jej uciec.
O ile jeszcze?
Załatwione. Muszę się zbliżyć.
O dobra, mamy już ją.
Możemy teraz porozmawiać jak ludzie?
Przecież właśnie rozmawiamy.
Wiem, co jest na tych skradzionych dyskach.
No proszę, silny i mądry.
Hammerhead nie może ich dostać. Gdy będzie miał czego chce, chłopak nie będzie potrzebny. Daj sobie pomóc.
Na przykład jak?
Zajmij go, a my znajdziemy twojego syna.
Tęskniłam. Miło znowu być razem.
Nic z tych rzeczy.
Szkoda. Okej, mogę to przedłużyć o kilka dni.
Słuchaj, twój syn... Czy ja jestem, no wiesz...
Później. Najpierw go znajdźmy. A o reszcie pogadamy potem. Trzymaj się, pająku.
O, MJ mnie zabije.
Ech. Może.
Hej, złapałeś ją?
Może.
Tak, ma przeciągnąć sprawę, a my poszukamy jej syna.
Powiedziała ci, czy...
Niestety.
Oczywiście. Jesteś pewny, że nie ściemnia?
Znam ją. Nie pracowałaby dla Hammerheada, gdyby nie musiała.
Okej. No nic. Sprawdzę tamtą rejestrację. Dam znać co i jak.
Uff, zaczynam opadać z sił. Pora coś wszamać.
Pizza u Ediego.
Eddie, tu Spider-Man.
Spidey, zgłodniałeś?
Zgadza się. Zrobisz dla mnie pepperoni, jak zwykle?
Robi się. Z dostawą na dach?
Poproszę. Tam, gdzie ostatnio.
Daj mi chwilę, odezwę się do ciebie.
Zanim Eddie zrobi pizzę, zdążę się trochę rozejrzeć po mieście.
To zajmijmy się tak to Central Parkiem. Chociaż tak to weźmy sobie też jakiś kostium. Jaki może? Stary nie. No co z tym może? Nie. Nie wiem, co za kostium wziąć, bo wszystkie są fajne, ale jakoś do mnie nie przemawiają. A weźmy ten anty-ok i też te żelazne ramiona. Będzie pasować tak to razem.
Chyba jestem w pobliżu jednego ze skradzionych obrazów. Hardy na pewno coś tu ukrył.
W kominie?
Kolejne dzieło sztuki.
No. Wiktoria.
Gratulacje, detektywie. Właśnie wygrałeś część łupów Waltera Hardy'ego.
Słuchaj, nie obraź się. Pozwoliłem sobie spojrzeć do akt. Według świadków współpracowałeś z nową Black Cat. O co w tym chodzi?
Powiedziała, że skończyła z przestępczością, a ja jej uwierzyłem. Próbowałem ją podszkolić, a ona zrobiła wiele dobrego. Przez chwilę. Niestety, stare nawyki wzięły górę. Dostałem cynk, że kradła od żbirów, których załatwiliśmy. Wpadłem do niej i znalazłem łupy.
Znałeś jej adres? Chodziło tylko o robotę, czy łączyło was coś więcej?
Wkraczamy na osobisty grunt, detektywie.
No tak, rozumiem. Wiesz, taka praca. Zadzwonię, jak znowu coś znajdziesz.
No dobrze.
To zajmijmy się tym wyzwaniem Screwball. Bo mamy jeszcze czas.
Hej Miles, oddzwaniam.
O, Miles.
O co chciałeś zapytać?
Hej, Peter! Chodzi o to, ale wiesz, to nic takiego. Wiem, że jesteś strasznie zajęty. Tak się tylko zastanawiałem, czy nie moglibyśmy kiedyś zacząć trenować?
Trenować?
Ta, chodzi o same podstawy. Zwisanie z drapacza chmur, albo zwisanie z niskiego budynku, albo drzewa.
Miles, masz 15 lat. Musisz skupić się na szkole. To o wiele ważniejsze od...
Ta, wiem, ale jak kiedyś skończę wcześniej pracę domową, a ty znajdziesz chwilę, w końcu też zaczynałeś jako 15-latek, nie?
Owszem, i setki razy otarłem się o śmierć. Nie mogę pozwolić, żeby ciebie też to spotkało.
Okej, tak, rozumiem. Do następnego.
O rany, co ja zrobię z tym dzieciakiem?
Nie wiem. Dzieci. Sam jestem w sumie dzieckiem. Pff.
Hej, pajęczaku! Gotowy na bardzo specjalny odcinek? Dzięki małemu wirusowi, którym zaraziłam twój kostium, będziesz mógł korzystać tylko z dwóch gadżetów.
Och.
Muszę przestrzegać jej zasad.
Kręgle stoją w rzędzie! Stroń się! To dopiero wartościowe treści!
A to za to dostajemy wtedy punkty, rozumiem.
Jeden gadżet to nuda! Chcemy zobaczyć w akcji oba!
Okej.
Pełna skuteczność!
To zobaczysz.
Przez duże S!
Mam nadzieję. Bomba, bomba, bomba.
Wow, tyle lajków!
Kurde, nie zadziałała.
Tak trzymaj, Spidey! Nie najgorzej. Pokaż, na co cię stać, Spidey! Więcej gadżetów to więcej punktów! Ha, taki life. Spidey są zachwyceni! To bomba!
Bomba, bomba, fotobomba, fotobomba, fotobomba. Chodźcie tu proszę do mnie. To chyba jakieś żarty. Dobra.
LOL! Patrz, jak się biją!
Lubię to! Patrzcie, ludzie! To się nazywa sieć 2.0! Oglądalność mi spada, używaj obu gadżetów!
Dobra, używam. Kurde, ledwie.
W powietrzu wyglądają tak słodko, co nie?
Nie wiem, za bardzo nie.
Wow, to zostawi ślad w realu, ale podbija nam like.
Chyba sobie pozwolę na odrobinę samozadowolenia.
Złoto! O, i mamy trofeum. Nieźle.
Komentarzy coraz więcej, a widzowie zachwyceni! Oby tak dalej, Spidey!
O, pasuje.
Dobra, Spidey, pizza gotowa.
Dzięki, ratujesz mi życie.
Od ratowania jesteś ty. Jeśli ci smakuje, napiszesz o nas w necie? To dobra reklama.
Jasne. Na razie, Eddie.
W sumie te ramiona pasują do tego kostiumu, wiecie.
Chyba nigdy nie byłem taki głodny.
Jak on się jeszcze raz nazywa, bo zapomniałem nazwy. Kostium antyok, no. No to fajnie. No, co by tutaj zrobić? Akurat tutaj zakończymy odcinek.
Jestem pod wrażeniem, Spidermanie! Mój nowy show jest hitem! Tylko poczekaj, aż zobaczysz, co zaplanowałam na kolejny sezon! Narazka!
Nie.
Pozdro od Screwball!
Ach, jest taka wkurzająca. Moim zdaniem.
Nie tylko twoim. Tutaj zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I zostawcie pod tym filmikiem 15 łapeczek w górę i subika z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z każdym odcinkiem na moim kanale. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.